Jedną. Nazywam się Agata Grajewska, pochodzę z Białegostoku. Jestem, a właściwie już nawet nie jestem studentką i znajduję się teraz na żaglowcu Fryderyk Chopin od 3 tygodni. I teraz pełnię wachtę nocną od godziny 12 w nocy do 2.
A z kim?
Z moją wspaniałą współwachtowniczką Elizą i przypadkowo zaplątała się tutaj także współwachtowniczka Gosia.
To ja. Cześć.
Jestem w załodze tego żaglowca, w załodze szkoleniowej, czyli takiej, która dostając się tutaj nie miała pojęcia o niczym. Jednak przez te parę dni, parę tygodni każdego dnia poznaję coraz to nowe węzły, coraz to nowe liny.
<laughs> Dowiedziałaś się wszystkiego.
Także jest tutaj praca i momentami trochę zabawy.
Powiedz mi, a czym się różni gejtawa od gordinga?
Gejtawa jest niebieska. <laughs> Wachta trapowa się siedzi przy trapie, czyli przy tych schodkach długich, co tutaj widać za mną, mam nadzieję. Siedzi się zazwyczaj w dwie osoby, ma się tak zwanego śwista. Poproszę śwista nawet spróbuj. Świst się wykonuje, gdy przechodzi przez trap ważna osoba, jak kapitan czy oficer. Dobra, uwaga, świszczę teraz tak, jakby przechodzi.
Świszczesz.
Może Gosia, może tutaj zrobisz za statystkę.
Przechodził Piłsudski.
Przejdziesz po trapie, a ja w tym czasie spróbuję zaświstać. Idziesz.
Jak ci się podoba żeglowanie?
Samo żeglowanie niestety za bardzo tego nie doświadczyłam.
Dlaczego?
Ponieważ płyniemy na żaglach jakieś pół godziny w sumie w ciągu 3 tygodni, także niestety nie było i wydaje mi się to naprawdę piękna rzecz, gdy statek się przechyla, gdy czujesz wiatr w żaglach.
A czego nie lubisz robić podczas
Nie lubię wacht nocnych, wacht nawigacyjnych, ale to jest trapowa.
Ale jest ekstra przecież. Zobacz, mamy reflektor, światło reflektorów, muzykę.
Uwielbiam, tak, które nas oświetla, czujemy się jak gwiazdy, okej. Ale wachty nawigacyjne to jest czarna strona żaglowca Fryderyk Chopin. Wachta psia tak zwana od północy do 4:00 to jest totalna porażka. Ogólnie bardzo mi się tutaj podoba, podoba mi się życie, podoba mi się to, że poznałam tutaj nowy styl w ogóle.
Ale sztormiak, tak. Noszenie sztormiaka. Na przykład to jest nowy styl.
Tak, <laughs> styl mody. Mogę się ubierać.
Wow!
My tu film kręcimy.
Właśnie.
Sorry. No.
Także tak, są nowe trendy, czapeczki.
Tak właśnie wygląda. Tak. Tak wygląda właśnie wachta trapowa. <laughs> Uniemożliwiamy przejście komukolwiek. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia w przyszłych rejsach oraz <laughs> w Polsce.
Dziękuję, mam nadzieję, że choroba morska już mnie nie dopadnie na tym rejsie.